Nie przedłużać, bo jakby wystawmy sobie jakby na szybko oceny Szczęsny od 1 do 6.
Nie wiem, dlaczego się Szczęsny cieszy, no ale spoko. No. Od Maćka idziemy tak w kółko, no, do Marcina.
Szkolnie.
3.
2.
2.
Dalej.
Jakoś ktokolwiek coś, jakiś komentarz?
Nie no, przy trzech bramkach dwa razy mógł pomóc, nie pomógł.
Znaczy ja jeszcze bym chciał zobaczyć jego interwencję przy, zaraz to zobaczymy, przy drugiej bramce, bo jeśli tam on z niewiadomych powodów cofnął rękę, to też dwa.
On cofnął rękę.
To też dwa wtedy, bo ja to widziałem na jednej powtórce, także między 2 a 3, krótko mówiąc.
No to...
Inaczej, nic nie pomógł drużynie, kompletnie. Tak samo
Znaczy moim zdaniem przeszkodził.
No nie, ale to panowie, gdyby nie pomógł, to by była jeszcze czwórka.
przeszkodził i tak... No też racja.
Natomiast on tutaj przy pierwszej zawalił, przy drugiej prawdopodobnie, więc
Trójka, no ale... I zauważ, Marcin, tak jak ci mówiłem, jak wybijał piłkę, to też było najczęściej na stratę.
Łukasz Fabiański wróć, no. Łukasz Fabiański wróć do kadry, bo...
No niestety moim zdaniem obrona lepiej się czuje z Fabiańskim z tyłu. Po prostu. Jakoś panowie...
Inaczej, Fabiański nie wybroni coś ponad, ale jest takim...
Dobra, panowie,
No...
Dalej, no.
dalej oceniamy linię obrony, czy oceniamy
Tak, no lecimy od lewej strony, Reca. Znaczy ustawienie 4-4. A, no Artura nie zapytaliśmy, bo...
dwa? Kogo?
Artura nie zapytaliśmy.
Właśnie, ja tak czekam.
<laughs> Wiesz,
Nie, to dla Szczęsnego 2,5.
2,5. Nie możemy połówek dawać.
nie ma połówek.
Bez połówek no to dwójka, no co będziemy się bawić?
Dobra.
Dobry czas, nie?
Dobra, Reca.
2.
1. Najgorszy na boisku, moim zdaniem.
2.
2.
Helik.
1. Dla mnie to jest najgorszy piłkarz na boisku. Był do czasu zejścia.
2.
2.
2, 2, bo to debiutant. To za to, że debiut w ogóle. To by mi przykro nie było.
Nie no. Ja bym nie powiedział, że był najsłabszym. No, w sensie, no jednak zawalił bramki Bednarek, a nie on, tak? Więc no.
No, dla mnie przy pierwszej bramce też on.
Przy pierwszej on blokował, nie, blokował napastnika tego Szalaja.
Dobra, panowie, Bednarek 1 dla mnie.
No dobra, no.
Bednarek 1, tak.
No to widzę, że jesteśmy bardzo tacy
Dwójka.
Nie no.
delikatni. No 1, no.
No, panowie, no tracimy 3 gole po 3 błędach, no to jest
Nie, no dla mnie Reca ma 1, to 2, 2.
Bereszyński.
4.
2.
4 za asystę na 3 za...
Nie, linia obrony, do której on się zalicza, nawet grając częściowo jako wahadło, dwójka.
Czwórka, czwórka. Ma jedną asystę, jako jedyny szedł do przodu. Po jego stronie nie było, że tak powiem, wrzutek. Wszystko szło od Recy.
Nie no, dokładnie. Ta linia defensywna była tragiczna, ale nie wyglądała najgorzej od strony Bereszyńskiego, do tą asystę, więc ja
Bednarka, Bereszyńskiego, tak jest.
To prawda, ale straciła 3 katastrofalne bramki,
daję 3.
Tak.
więc dla mnie nikt tutaj powyżej dwójki to nie ma...
Ja chyba też. Ja bym policzył ich jako tą czwórkę, jako...
Tak, tak. No i są blokiem razem z bramkarzem, także tu możemy...
Tak. Tak.
Ale okej, no dalej co? Zieliński od lewej.
Zieliński.
2, no.
To znaczy, wydaje mi się, jeśli się nie mylę, to on asystował przy drugiej bramce. Jeśli to był on, to bardzo ładna asysta, co by mu podniosło notę powiedzmy do 3.
Do 3.
Dla mnie.
Tomek?
No nie, no 3, no nie był aż taki zły. No jak ja tak oceniłem, ja muszę jakoś patrzeć, jak porównuję innych. 3, no.
Mhm. No ja też 3.
Czyli poprawnie, bez szału.
Też daję za asystę Jóźwiakowi daję trójkę.
No.
Nie, to był Zieliński.
Zieliński.
Mówiliśmy, tak.
Zieliński, no. Ale mówię, że za asystę dla Jóźwiaka, na
A, bo nie widzieliśmy kto
A.
Do Jóźwiaka. Do Jóźwiaka.
do Jóźwiaka, tak.
No tak, do Jóźwiaka
Dobra, panowie, Moder.
2. Niczym kompletnie się...
Nie no, 3 poprawnie. Ani tak źle, ani dobrze, no.
Nie. Zobaczcie, powtórki bramek widzimy, ale oceniajmy dalej.
Tak.
To jest jeszcze raz pierwsza bramka.
Reca w ogóle, ale Reca dobra, wyrzucał piłkę, spoko. No, Bednarek w ogóle no, zachował się jak...
Nie no, nie, to jest bramka Bedna, ale posłuchajcie, ten, który biegnie na asekurację, to jest bynajmniej Bereszyński, także dla mnie to jest też Nie.
Nie, Bereszyński musiał tamtego szalaja trzymać, jak mu
Ale
Nie.
podał.
zobacz jeszcze raz powtórkę.
Tomek, Za Bednarek.
Bereszyński biegł i w pewnym momencie przestał biec.
Tak.
To jest...
Tylko nie wiem, jak się kładł, no dobra, no dobra.
Także dla mnie Bereszyński jest co najmniej współwinny tej bramki.
No i...
Ale zobaczmy tutaj, druga bramka dla Węgrów.
No to seria błędów.
Nie, to nie. Aha, tak, bo tylko nie widzieliśmy tej...
Tak, seria błędów. A tu będzie widać rękę Szczęsnego.
Tak, no za późna reakcja. No za późna reakcja, to czyli tak, to jest Szczęsny
Za późna reakcja.
Jóźwiak.
2 to jest maksymalnie, co mogę dać.
No ale dobra, to tak samo możesz ładnie przejść teraz do Jóźwiaka.
Dobra,
Jóźwiakowi dałbym 5, bo był...
ale poczekaj, bo to jest rezerwowe. Oceniamy na początku skład
Aha, dobrze, aha, tak robimy, no przepraszam, no
Tak.
wyjściowy, czyli
przepraszam.
Krychowiak teraz.
Krychowiak, no fatalny początek, potem <laughs> no tutaj asysta.
2.
<laughs> Tak, trochę niechcący.
<laughs> Trochę przypadkowa, ale on tą akcję zapoczątkował też,
No ale to asysta, bo nie strzelił w piłkę, no.
Tak.
panowie. Druga połowa lepsza, no ale więcej niż 2 mu nie daje.
No ja bym dał mu dwójkę za fatalną pierwszą, czwórkę za dobrą drugą, więc
Tak,
Czyli trójka.
trójkę.
tutaj przy drugiej bramce dla Polaków, zobaczcie, asysta Zieliński.
Mhm, tak.
Tak.
Zobaczcie, tu Zielu, piękne podanie, aczkolwiek ten obrońca powinien to
Piękne, piękne, tak.
Tak.
przeciąć oczywiście.
Ale teraz poczekajmy na tą bramkę Węgrów. Będzie widać, czy Glik został uderzony, bo to
Okej.
Według mnie, ale no zobaczymy, no.
będzie bardzo ważne. Więc wstrzymajmy się na chwilę z ocenianiem, żeby zobaczyć tą bramkę na 3-2 dla Węgrów.
Tutaj tak, no moim zdaniem on tak nie chciał, ale wpadło, także...
Ale... Znaczy pewnie róg wybrał dobry, tylko...
Nie, no niewątpliwie Jóźwiak po wejściu. Dobra, patrzymy.
I tutaj dostanie w twarz Glik. Zobacz.
Tak jest, prosto jest w oko, no.
No ale, no dobrze, ale gra dalej.
No a co ma robić?
Nie, no on w zasadzie się położył.
Położyć się?
On w zasadzie się położył, bo czekał na gwizdek sędziego. Zobacz, odskakuje, gra dalej i jest już za późno, tak?
Znaczy...
Ale on nie leży. Ja myślałem, że on został tak trafiony, że leży, tam
Nie.
No ale to nie jest Glik, no.
krew się leje, tak? Nie, nie, panowie, no to, ale to, tak nie gra Glik. Glik to jest człowiek skała, który powinien umrzeć na tym boisku, a nie dać mu dośrodkować.
No to o to chodzi, że dostał w oko i idzie dalej, no.
A on się łapie za twarz jak junior z ligi młodzieżowej i czeka na reakcję sędziego. Nie, moim zdaniem, panowie, nawet jeśli tam został trafiony, to grał do końca, był na nogach i czekał.
I to moim zdaniem jest jego błąd, bo gdyby się położył, to sędzia odgwizdał faul.
I to... Tak, czyli zrobił najgorsze, co mógł zrobić.
Tak, tak.
Nie było interwencji, a nie dał sędziemu szansy na to, żeby odgwizdał faul.
Tak, dokładnie. To jest jego brak cwaniactwa, jakby...
Także nie. No ale to od kogo my chcemy słuchać cwaniactwa, jak nie od Glika, panowie?
No, już jak taki wiek, żeby był cwaniactwo.
Nie, tutaj moim zdaniem ja to zaliczam jako błąd dla Glika i co, znaczy nie mieliśmy jeszcze ocen rezerwowych.
Ale no ale to za chwilę.
Wróćmy do końca składu podstawowego.
Szymański.
Szymański, no kompletnie nic na boisku, czyli 2.
2.
Tomek 2, ja 2, Artur.
No ja zapomniałem w ogóle, że on był, więc 2.
No to pięknie.
Dobra, lecimy dalej. Milik.
No niestety też 2, bo chyba najsłabszy z trójki polskich napastników. Nie chyba, tylko na pewno. No jedyny bez bramki. Bez asysty, bez bramki, także słabo.
No ja będą 3 jednak.
No też myślę, że 3. No. Taki no nijaki mecz. Nic nie zawalił.
Znaczy wiesz, on się kopał z nimi, no starał się tego Lewandowskiego.
No, panowie, no a co mają robić? No, nie, no.
Maciek, ty teraz byś
<laughs>
Nie no, nie.
miał u nas miał ksywkę Iwan Groźny, bo <laughs> u ciebie
Nie. <laughs> Nie,
Nie, no.
wszystko.
spokojnie.
A panowie, dla mnie wynik 3-3 z Węgrami to jest porażka polskiej
Jest porażka, tak, tak.
Porażka, oczywiście, że tak, tak.
reprezentacji. No to jest, my tu nikt tego nawet nie przewidywał, tak?
Tak, tak. Znaczy, ja...
No Lewandowski mówił twardo, 6 punktów minimum, 6 punktów to jest plan nasz na te mecze.
Ten trójmecz, no.
No to oznacza, <laughs> wiecie co to oznacza, no.
Znaczy nie, no jakby ja nie mogę ocenić na dwójkę Milika, bo jednak ofensywa zagrała lepiej niż defensywa, a całej defensywie dałem dwójkę, więc tak już trochę go usprawiedliwiam.
Tak, tak.
Dla mnie, no dobra, okej, no każdy ma prawo, a co Artur?
No. Mhm. A jeszcze Artur, bo nie słyszeliśmy.
No ja też daję dwójkę, bo nie ma co tłumaczyć.
Nie zaimponował ci. Dobrze, panowie, Lewandowski,
No i Lewandowski.
4 za bramkę.
no tak, 4, 4, 4.
Piękną bramkę.
Ładna bramka, walka, to prawda, czwórka.
Kopali go, tłukli.
No i wchodzą nam zawodnicy kolejno, niech to będzie Glik.
No dla mnie to, co już powiedziałem, jest współasystentem
3.
Przy trzecim.
Tak, ale uspokoił mimo wszystko całą linię defensywną.
przy trzecim golu, czyli ale nie zagrała na zero, także ja bym może indywidualnie mu dał trójkę, natomiast jako blok ofensywny 2, czyli też 2.
No ja daję trójkę Glikowi.
No ja przy trójce zostanę. No.
Ja też daję trójkę.
Grosickiego nie oceniamy, bo za krótko.
Za krótko.
Tak.
Jóźwiak.
Nie no, Jóźwiak wejście znakomite, najpierw asysta, potem gol.
Man of the match. Ja dam piątkę.
Jeśli komuś dać w tym meczu piątkę w polskiej drużynie, to jest to tylko ten zawodnik.
Najwyższą z ocen, no.
Tak, zgadzam się też piątka.
5.
Tak jest.
Ja też daję piątkę i bardzo dynamiczny też był, trzeba przyznać, że trochę tam rozruszał towarzystwo po swojej stronie.
No niestety, no Szymański w odróżnieniu do niego to ani razu nie szarpnął w tym meczu, więc...
Tak.
Dokładnie.
Piątek.
No za gola grał krótko, strzelił gola ładnego.
Trójkę, no.
Nie, dlaczego 4?
Nie no, musi być czwórka, no.
Moim zdaniem czwórka.
No może też racja.
Słuchajcie, on
Jedna bramka.
Dał ten sygnał do ataku, tak?
strzelił, on w której minucie wszedł? 70, tak? W 60?
W 59 i w 59 strzeli bramkę.
Tak, tylko wiecie, strzelił tą bramkę i go w ogóle już nie było.
No czyli...
I koniec. I już nie ma pana Piątka.
Ale po pierwsze Piątek tak gra, a po drugie od tego jest napastnik, tak? Nie, panowie, on zrobił to, co zrobił Lewandowski, a czego nie zrobił Milik.
No może masz rację.
Dla mnie czwórka ewidentna.
I to jest druga czwórka w drużynie, tak? Oprócz Lewandowskiego.
No i właśnie to mi się to nie pasuje, bo według mnie Lewandowski... No nie, no dawał się kopać, na nim były te wszystkie faule, no jednak on więcej zrobił niż Piątek.
No ale to... No bo dłużej grał.
No tak, tylko mi ciężko nagle nim dać... No dobra, no niech będzie tak... Nie no.
A czy też tych podań w pole karne nie było?
Nie no, tutaj Reca skandaliczne zachowanie. Nie, Recy, przepraszam, po tej powtórce z dwójki na jeden zjeżdża, bo to jest niemożliwe, żeby tak się zachował obrońca i to w tak ważnym meczu.
Dobra, to jeszcze zostajemy. No piątek ja dam czwórkę też, jednak czwórkę.
No czyli jesteśmy w miarę zgodni. Defensywa na 2 łamane, 1 łamane na 2, Szczęsny dwójka chyba od wszystkich, pomocnicy trójki w zasadzie, oprócz Jóźwiaka, który piątkę dostał, i napastnicy 2 i czwórki.
Jeszcze do Artura nie usłyszeliśmy. Też czwórka dla piątka?
No na pewno, no bo bramkę strzelił, no ale też jakby tutaj na piątkę z racji tego, że Jóźwiak zrobił dużo więcej, dostał piątkę, to czwórka zostaje.
No nie. No i Rybusa nie oceniamy, bo grał za krótko.
A zadam inne pytanie, jeżeli ja mogę zadać pytanie. Jak byście ocenili Paulo Sousa 1-6?
Właśnie to chciałem zapytać. Jeszcze na koniec szkolna ocena Paulo Sousy.
Ja bym mu dał czwórkę, dlatego że on
Ja bym... Dobra.
Też bym tak zrobił.
w momencie, kiedy wprowadzał te zmiany, pokazał, że ma jaja, że wierzy w ten zespół i że idzie na całość i nie grał zachowawczo.
Tak.
Pokazał zupełnie inną twarz niż widzieliśmy ostatnio, przez ostatnie lata, patrząc się na Jerzego Brzęczka, więc to na pewno jest budujące. No a trzeba jeszcze podkreślić, że to jest jego pierwszy mecz, nie mógł przekazać tego, co chciał, też nie widział wielu zawodników, że tak powiem, w praniu, także czwórka.
No tu się zgadzam. To też myślę, że chyba wszyscy czwórkę.
No ja tak, czwórka za reakcję rzeczywiście, natomiast jednak trójka, jeśli nie słabiej, za zestawienie drużyny, no bo jednak zestawienie tej obrony, wszyscy się dziwili, no umówmy się, z Helikiem nie trafił całkowicie, z tą trójką obrońców, no
Za reakcję, tylko za reakcję, tylko za reakcję. No bardzo kontrowersyjne. Z Szymańskim też nie trafił. Na boku.
ale ja jeszcze na razie przy defensywie jestem,
A, no.
z tym zestawieniem trójką grającą, no też w zasadzie nie trafił, no bo straciliśmy prawie 3 gole w tym meczu, no a graliśmy z Węgrami bez najlepszego napastnika, czy tam zawodnika ofensywnego, no strach pomyśleć, jakbyśmy tak zagrali z Anglią, no to by się skończyło
I to po swoich błędach. No kompromitacją, no po prostu.
gorzej, także dla mnie bliżej trójki niż czwórki Sousa.
A ja mimo wszystko...
Dostatecznie, no panowie, też oceniajmy przez pryzmat wyniku. No my się wszyscy spodziewaliśmy zwycięstwa z Węgrami, jesteśmy wyżej, no tak, no ja nie widzę żadnego powodu, dlaczego mam mu dać dobry, to bym mu dał, gdyby on wygrał bez błysku.
My się cieszymy, bo przegrywaliśmy 2-0.
Nie.
Natomiast jeśli ten remis jest naszą porażką.
A ja uważam inaczej. A ja uważam inaczej, że po prostu on zaufał danym zawodnikom, oni go niestety pokazali mu, jakie mają umiejętności, czyli Helik i tak dalej.
Znaczy nie,
A on, w przeciwieństwie do pana Brzęczka, nie wymienił Milika na piątka i dalej grał tym samym, tylko poszedł all-in.
Przegrywamy, wrzucamy wszystko do przodu.
Posłuchaj, no
Brzęczek by ten mecz przegrał 1-3 albo 0-3.
gdyby wymienił na defensywnych zawodników wtedy i byśmy ten mecz przegrali, no to w ogóle byśmy rozmawiali, rozumiem, o ocenie niedostatecznej wtedy dla trenera, no bo ja nie widziałbym żadnego powodu, dlaczego miałbym
Bez różnicy.
Ale przez jego...
go pozytywnie. Okej, dlatego trójka to jest, tak jak w szkole, ocena dostateczna.
Dostateczne.
Ja nie widzę żadnego powodu, z jakiego miałbym mu dać więcej niż dostateczny, bo 3-3 z Węgrami to nie jest dobry wynik dla nas.
Nie, jako że to jest pierwszy mecz, widzę, że on umie reagować. Od Nawałka też tak nie umiał zrobić, że mógł, jakby ryzykował całym tym.
Super. Super, super, że no okej, no ale
No ale dobra, no 3, 4
3.
i Artur też 4, tak?
Tak jest.
No ja 3, dlatego, że mamy wynik słaby.
Wynik, tak?
Nie mówię, że fatalny, ale słaby.
I skład był na początku.
Nietrafienie ze składem, to na pewno. Chociaż tutaj go trochę usprawiedliwiam, no bo jednak on tych zawodników widział 2 dni. No bądźmy szczerzy, ciężko jest ocenić skład po 2 dniach. No, a na plus, dlatego nie dostaje dwójki, bo <laughs> normalnie dostałby dwójkę. Na plus to, że zagrał all-inem, czyli zagrał na 3 napastników.
no tak, no to